Ciastkarz to osoba, która wykonuje czynności związane z wypiekiem ciast i ciastek oraz przygotowaniem deserów. Praca na tym stanowisku wymaga posiadania umiejętności z zakresu cukiernictwa i piekarstwa. Całość działań powinna być prowadzona w środowisku zapewniającym wysoką jakość i bezpieczeństwo żywności. W ramach swojej pracy ciastkarz samodzielnie przygotowuje receptury, dobiera do nich odpowiednie technologie, przygotowuje i odmierza niezbędne surowce i półprodukty. Po doborze odpowiedniej technologii, w zależności od przygotowanego wyrobu, ciastkarz miesza składniki oraz formuje je ręcznie lub za pomocą foremek. W dalszej kolejności zajmuje się wypiekiem. Ostatnim etapem jest dekoracja. Osobę wykonującą tę pracę powinna charakteryzować dokładność, wysoki poziom sprawności manualnej, rozwinięte zmysły smaku i zapachu. Bardzo ważne jest także posiadanie zmysłu artystycznego, ponieważ większość wyrobów wymaga pracy związanej ze zdobieniem, dekorowaniem oraz przystrajaniem.